W stronę długowieczności.
Zapraszamy na kolejny odcinek naszego podcastu.
Marek Postuła.
Profesor Marek Postuła, ja doprecyzuję, ja nazywam się Krzysztof Łoniewski i dzisiaj będziemy rozmawiali o badaniach genetycznych. Pamiętam, Marku, taką naszą rozmowę sprzed wielu lat, kiedy jedna z dużych korporacji medycznych proponowała badania genetyczne, a ty mi powiedziałeś wówczas, to jest ściema, nie wchodź w te badania, bo chciałem sobie je zrobić. Dlaczego tak mi wtedy powiedziałeś?
To jest tak, że ja w badaniach genetycznych, mówiąc brzydko, siedzę od wielu lat. Nie jestem genetykiem oczywiście, ale jestem naukowcem, dla którego jest to warsztat pracy, bo ja wykorzystuję badania genetyczne no już od ponad czternastu lat, w dwa tysiące dziesiątym roku w Stanach Zjednoczonych i to wtedy tam pojechałem. Moim przyczyną, dlaczego się tam znalazłem, było właśnie to, że znalazłem laboratorium na Uniwersytecie Penn State w Stanach Zjednoczonych, które po pierwsze chciało ze mną współpracować na fajnych zasadach, no i pojechałem tam jako taki młody lekarz pełen optymizmu, pełen nadziei i też bardzo byłem wtedy głodny wiedzy i szybkiego rozwoju. Dostałem dokładnie to, to po co tam pojechałem, a przede wszystkim no, pojechałem tam po to, żeby się nauczyć i zrozumieć genetykę i to mi się udało podczas tego stypendium uzyskać. I to spowodowało też, że ja wykorzystując to narzędzie, czyli badania genetyczne w moich takich poszukiwaniach badawczych, no też zrozumiałem, że badania genetyczne oferowane komercyjnie czasami są produkty, które za dużo nam obiecują. A to jest tak, że my, przeciętny człowiek, który nie rozumie, czym jest genetyka, no bo oczywiście to jest normalne, że nie każdy musi rozumieć, rozumie genetykę w taki sposób, że są geny i że geny są przekazywane od rodziców i to, co jest zapisane w genach, to już jest jakby wyrocznia, bo tak większość moich pacjentów rozumie. I wiele firm na tym takim braku zrozumienia badań genetycznych, różnic pomiędzy badaniami genetycznymi, ale też wartości, co te badania genetyczne mogą wnieść do takiej codzienności, do profilaktyki, no bo wiele tych badań, które możesz kupić w internecie, jak sobie wpiszesz w wyszukiwarkę badania genetyczne, to ci wyskoczy dziesiątki firm, które już działają na polskim rynku, ale też firm międzynarodowych, które oferują, że przyślą ci w tym momencie najczęściej to są tak zwane swaby, czyli te takie wymazówki, które znamy chociażby z czasów kowida, gdzie wymazywaliśmy sobie czy z jamy ustnej, czy z nosa, pobieraliśmy materiał genetyczny po to, żeby wyizolować materiał genetyczny wirusa, potencjalnie wirusa SARS-CoV dwa. Natomiast no to jest ta sama metodologia, czyli to nie jest nic skomplikowanego w dzisiejszych czasach, czyli taki pakiet możemy sobie zamówić, dostać go do domu, pobrać sobie ten materiał genetyczny i odesłać pod wskazany adres i możemy w ciągu najczęściej czterech do ośmiu tygodni uzyskać wyniki analiz. Natomiast
No dobrze, Marek, no ale jak się poruszać w tym gąszczu? Jak wybrać właściwe badania genetyczne? Rozmawiamy dzisiaj o tym nie przez przypadek, bo wiem, że ty zaczynasz polecać takie badania.
tak, no to przede wszystkim trzeba sobie zadać pytanie, czy zacząć od pytania, do czego ja to potrzebuję, jak ja to wykorzystam. Czy to jest tak, że jestem ciekawy i chcę zaspokoić swoją ciekawość, czy też jest tak, że mam potrzebę psychiczną, że chcę to zrobić w, w ramach profilaktyki, bo a, w mojej rodzinie występują przypadki, chociażby no, mówimy tutaj o takiej genetyce onkologicznej, gdzie chyba no, najwięcej wiemy o takiej predyspozycji genetycznej, jeśli chodzi o różnego rodzaju nowotwory.
A nie powinno być tak, że jednych i drugich to powinno interesować zarówno tych, którzy się interesują z czystej ciekawości, jak i tych, którzy mają jakieś obciążenie genetyczne nowotworowe?
To jest świetne pytanie. No, jak ja miałbym odpowiedzieć to jednym słowem, to oczywiście to jest badanie dla każdego, bo dlatego mamy postęp nauki. Jeśli mamy postęp nauki, to trzeba z tego korzystać.
Czyli cała populacja twoim zdaniem powinna się poddać takiemu badaniu, gdyby była taka możliwość.
Cała populacja powinna, bo to tylko i wyłącznie wtedy, im więcej osób się przebada, tym mamy lepszą wiedzę na temat częstości występowania danych zmienności w badanej populacji, co z jednej strony z punktu widzenia indywidualnego, czyli takiego, wiesz, osobistego, no bo my jesteśmy egoistami, człowiek jest z natury egoistą i chce dla siebie jak najwięcej korzyści. I tak to jak już patrząc tak z, z punktu widzenia jednostki, możesz dzięki badaniom genetycznym możesz uzyskać wiedzę, czy jesteś nosicielem danej mutacji, czyli czy masz predyspozycję, bo pamiętajmy, że to jest predyspozycja, a nie jest to diagnoza. Bo też za chwilę do tego dojdziemy, bo są, na razie mówimy o takich testach profilaktycznych, czyli budujących naszą świadomość, czy mamy, jesteśmy nosicielami mutacji. To z punktu widzenia populacyjnego uzyskujesz taką informację i za tym, dzięki tej wiedzy możesz sobie, mając dobrego, mądrego, świadomego lekarza, który umie tą wiedzę wykorzystać, bo to jest już kolejne, wchodzimy pewnie, wiesz, w, w pole do dyskusji. Ciągle w moim świecie medycznym ciągle ta za mała jest świadomość wśród lekarzy, że takie badania są i że te badania są dostępne i te badania nie są już drogie, bo to jest najważniejsze, że ja też patrzę tak przez pryzmat piętnastu lat moich doświadczeń, ja pamiętam, ile ja płaciłem za pierwsze badania naukowe, że to były jakieś chore pieniądze. To są porównywalne do takich złożonych badań biochemicznych, bo to jest kilkaset złotych, to nie jest kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy, jak ja pamiętam, robiłem pierwsze swoje badania genetyczne, to yy, oczywiście wybierając, optymalizując metodologię, wchodząc, zagłębiając się, poszukując odpowiedzi na coraz trudniejsze pytania, wchodziłem w coraz wyższą półkę cenową, bo tak to było. Ale pamiętam, że takie moje rozmowy ówczesne z kolegami z, z laboratorium, że to za chwilę będzie dostępne dla każdego, że to, co my robimy, to jest teraz rocket science, czyli jesteśmy w świecie elitarnym, którzy dotykają tego, co dla przeciętnego śmiertelnika jest niedostępne. A dzisiaj ja te same badania patrzę, że ja jeszcze lepsze badania, to co ja mam w ręku dzisiaj i to, co ja proponuję swoim pacjentom, to jest metodologia high-techowa, co wtedy dla mnie była wówczas niedostępna, bo tylko najlepsze laboratoria w Stanach tym, tą technologią dysponowały i było je stać, żeby, żeby to wykonać. Także to też fajnie pokazuje, że z perspektywy dekady my jesteśmy w zupełnie innym miejscu.
To jest bardzo dobra wiadomość. No, są specjaliści w naszym kraju, których warto o to spytać i podpowiedzą, które są właściwe.
Pewnie, no, ja myślę, że to jest chyba przede wszystkim, jeśli miałbym sam, widzę, że jesteś świadomym człowiekiem, że Rzeczywiście kupowanie samemu w internecie to nie są buty, prawda? To
No właśnie, ja mam ciebie, ale ktoś inny nie ma ciebie i co wtedy? Szukamy specjalisty.
szukamy specjalisty, który się tym zajmuje, który się na tym zna, który ma doświadczenie i zadajemy mu konkretne pytania, no bo trzeba pamiętać o tym, żeby zadać konkretne pytanie, gdzie te badania są wykonywane. Czy te badania są wykonywane w Polsce przez firmę, która prowadzi badania tutaj u nas w kraju i nie wysyła tego na przykład do Chin, bo to jest jakby zawsze moja obawa, czy te badania nie są wysyłane do Chin. No i też co się dzieje z danymi.
Czyli lepiej, gdyby były robione w Polsce te badania.
Lepiej, lepiej, żeby były robione w Polsce, no i lepiej, żebyśmy mieli też, była informacja firma, która nam to robi, żeby miała jasno określoną politykę lub była w stanie nam na zapytanie, co się dzieje z moimi danymi, gdzie one są potem przechowywane, jak one są zabezpieczone, jakie jest ryzyko, że one wypłyną, no bo co chwilę słyszymy o atakach hakerskich na różnego rodzaju instytucje, a firmy posiadające nasze dane genetyczne są dla hakerów w dzisiejszym świecie bardzo atrakcyjne, no bo żyjemy w świecie, w którym konflikty się gotują. I każda taka dana, dana potencjalna może być użyta w przyszłości, no przeciwko, no nie nam personalnie. Ja jestem daleki od teorii spiskowych, ale no jakby nigdy nie patrzę na swoje życie przez to, że coś się dzieje na świecie, bo jest to spisek, ale no jeśli popatrzymy, że w Chinach każdy obywatel potencjalnie ma, praktycznie już każdy obywatel ma sekwencjonowane D N A, co jest efektem pandemii COVID dziewiętnaście,
I co było kiedyś tylko w filmach science fiction?
władza, żeby kontrolować społeczeństwo, zbiera wszystkie dane. Czyli nie ma tak, że się poruszasz po ulicy i nie wiedzą, gdzie jesteś. Są w stanie cię znaleźć, wiedzieć, że ty byłeś o tej godzinie w tym miejscu.
Uspokajamy naszych słuchaczy. Mamy nadzieję, że u nas tak nie jest, że są takie firmy, które są, które są wiarygodne. Czy liczba mutacji, która jest w ofercie, coś podpowiada?
Bardzo często to jest tak, że ja patrzę na firmy, które oferują różnego rodzaju badania niekoniecznie genetyczne, które prześcigają się, że my robimy dwadzieścia markerów, my sto pięćdziesiąt, my siedemdziesiąt. Czasami to aż tak takiego znaczenia nie ma, nie ilość, ale przede wszystkim jakość tego, tych danych i metodologia. Wiesz, bo ja patrzę na metodologię, bo mamy metodologię, taką metodologię jak, bo to jest bardzo istotne, jaką metodą, bo czasami mamy, można powiedzieć, zamkniętą, czyli de facto my badamy znane rzeczy, czyli tak zwane single nucleotide polymorphism, czyli tak zwane S N P y, S N Ps, które można powiedzieć, że to jest zamknięta biblioteka. Wiemy na podstawie danych naukowych, że te konkretne mutacje są związane ze zwiększonym ryzykiem choroby A, choroby B, choroby C i są gotowe tak zwane mikrochipy, które już mają tylko na, wkładasz to, można powiedzieć, powiedzmy w uproszczeniu, płytkę do czytnika i oni, ta płytka sprawdza, czy masz z tych, nie wiem, pięćdziesięciu tysięcy, ile masz tych mutacji. Możesz mieć jedną, możesz nie mieć żadnej, możesz mieć dwadzieścia, możesz mieć pięćdziesiąt. I to jest taka najtańsza metoda, najbardziej kosztoefektywna i pewnie te najtańsze testy to są, używają takiej metodologii. I ja bym porównał to do tego, że to jest tak, jakbyśmy wzięli sobie rok życia pacjenta, bo to uwielbiam, gdzieś to znalazłem, mam to w wykładzie swoim, mówię, że rok życia pacjenta i bierzemy taki dwugodzinny wycinek z roku życia pacjenta, czyli takie, wiesz, robimy takiego reela, który trwa dwie godziny z całego twojego roku. Czyli coś o tobie się dowiadujemy, prawda? Gdzie byłeś na wakacjach, z kim spędziłeś fajne chwile i tak dalej, i tak dalej. Czyli budujemy jakąś informację i to jest właśnie te S N Ps. Drugie to są W E S-y, czyli Whole Exome, Exome Sequencing, czyli sekwencjonujemy tylko te sekwencje, które kodują białko. I to jest mniej więcej, czy te sekwencje kodujące, bo nasz materiał genetyczny jest dużo bardziej skomplikowany i żeby mieć pełny obraz, musimy zrobić whole genome sequencing, czyli musimy sekwencjonować, czyli przeczytać każdą parę zasad i to jest jakby, jakbyśmy porównywali sobie ten W E S-y, to jest mniej więcej dwa procent ludzkiego genomu, czyli to jest tak jakbyśmy kluczowe z twojego roku życia wzięli kluczowe momenty, czyli nie wiem, najważniejszy moment w, w danym roku, załóżmy, że to był jakiś, nie wiem, ślub, narodziny dziecka, jakby taka sekwencja tych najważniejszych momentów, którym się przyglądamy bliżej. Czyli film z wesela na przykład. <laughs> Oglądamy. Nie wiem, czy ktoś obejrzał swój film z wesela.
Ja obejrzałem. Z trudem.
Nie wypowiadam. Nie, wy-, nie wypowiadam się. Okej, musisz mi kiedyś pokazać. A whole genome sequencing, czyli to jest tak, jakbyśmy nagrali i obejrzeli każdą sekundę twojego życia z całego roku. Czyli obejrzeli, poświęcili rok, żeby zobaczyć, jak wygląda poprzedni rok. Czyli w kolejnym roku byśmy oglądali film, jak oglądasz film. Też lubię takie porównanie, że to jakbyśmy książki, prawda? Że tak jak, że to S N P to tak jakbyśmy przeczytali tylko okładkę, albo streszczenie książki. To wesy to są tak, jakbyśmy wzięli kilkanaście książek z biblioteki, poszli i wzięli te, które nas najbardziej interesują, a W G A S, czyli Whole Genome Sequencing, to jest tak, jakbyśmy wzięli wszystkie książki, przeczytali z, z biblioteki.
Rozumiem, że to jest, Marek, podpowiedź dla tych, którzy będą szukali właściwych badań genetycznych.
Ja myślę, że takie najbardziej, bo to trzeba też, wiesz, no, badanie, sekwencjonowanie całego genomu raczej to jest takie, wiesz, już laboratoryjne, już rzeczywiście, jak raczej ja bym, jakbym, gdzie, gdzie to w dzisiejszej medycynie ma miejsce, to no oczywiście w takiej bardzo specjalistycznej diagnostyce, gdzie poszukujemy nowych mutacji, czyli mamy na przykład chorobę, którą wiemy po tak zwanym fenotypie, czyli tych cechach klinicznych, że to jest choroba o podłożu genetycznym, no to wtedy musimy mieć super precyzyjne narzędzie, bo są choroby tak zwane rzadkie.
które związane są na przykład z rzadkimi mutacjami i które występują w jakichś specyficznych sekwencjach D N A, albo poszukujemy zupełnie nowych, bo też my ciągle się uczymy. No, to nie jest tak, że nauka jest skończona, tylko czasami poszukujemy nowych i nowych mutacji, no, żeby to swoje repozytorium wiedzy poszerzyć, żeby znaleźć te nowe S N P-sy, które potem wsadzimy do tej tańszej metody. I to jest właśnie po to pewnie stosujemy tą najbardziej skomplikowaną, najdroższą metodologię. Natomiast tak najczęściej stosujemy w tym momencie, to ja patrzę na badania i patrzę, kto stosuje te W E S-y, czyli Whole Exome Sequencing. Dlaczego? Bo to też jakby patrzę z jednej strony, oczywiście ja mogę za pomocą tej najtańszej metody uzyskać te same informacje, czyli nie muszę płacić dwa razy więcej, czy tam trzy razy więcej i uzyskam tą samą informację, która mnie dzisiaj interesuje. Bo mówimy, że dzisiaj Cię interesuje na przykład, czy będziesz miał, czy ma, jakie jest twoje ryzyko choroby wieńcowej i pewnie ja Ci jestem w stanie zaproponować produkt, który się nazywa P R S, czyli Polygenic Risk Score, na podstawie takiego mikrochipa z S N P. Gdzie zbadam Ci kilkadziesiąt tysięcy mutacji, powiem Ci, że słuchaj, na podstawie tego Twoje ryzyko jest populacyjne, czyli masz takie samo jak bez tego testu. Czyli to jest, y, dobre, że nie masz, bo, bo ryzyko genetyczne, geny Ci podwyższają ryzyko chorób cywilizacyjnych, bo o tych tylko mówimy. Cukrzyca, otyłość, zaburzenia lipidowe, choroba wieńcowa, Alzheimer, no to mniej więcej jest od piętnastu do dwudziestu pięciu procent. Tak jak patrzymy, musielibyśmy się pewnie każdej chorobie z osobna przyjrzeć, popatrzeć na piśmiennictwo, jak to się zmienia, bo to jest oczywiście wszystko tak, jak ze wzrostem wiedzy to te procenty, procenciki się nam zmienią, ale mniej więcej w założeniu to jest tyle, reszta to jest styl życia. No, czyli my, wykonując te badania profilaktyczne, dobrze skonstruowane, no bo to też ja powiedziałem o metodologiach, ale już wpadło stwierdzenie P R S-u, czyli narzędzia, które jesteśmy w stanie zaplanować, czyli na przykład jak ty mi powiesz, że okej, już wiem jak choroba wieńcowa, a czy jesteśmy w stanie odpowiedzieć, jakie jest moje ryzyko cukrzycy. No jeśli zrobisz badanie wykorzystując mikrochip, który ma tylko umiejscowione te S N P y dla choroby wieńcowej, no to powiem ci, Krzysiek, sorry, ale musisz zrobić kolejny chip kupić dla cukrzycy. Ale jak zrobisz sobie W E S-y, czyli zrobisz whole exome sequencing, czyli wszystkie jakby te sekwencje kodujące w obrębie tych sekwencji kodujących geny, no to jest tak, że to zrobisz raz i przyjdziesz do mnie za pół roku i powiesz, słuchaj, potrzebuję wiedzy na temat tej cukrzycy, czy możesz mi to sprawdzić? Powiem Ci, proszę bardzo, mamy raw data, sekwencjonowaliśmy bardzo dużo materiału, bo mamy sto razy więcej informacji niż w przypadku genotypowania. Co więcej, słuchaj, są teraz metody bioinformatyczne, że za pomocą tak zwanych imputacji komputerowych, to czego nam ten, ta metoda nie sczyta, my jesteśmy w stanie sobie w pewien sposób dorobić.
Szukamy badania, podpowiadam to też Państwu, z wesami i bez dwóch zdań szukamy kogoś, kto Państwu podpowie, gdzie te badania, jakie badania zrobić, a potem jak je przeczytać.
Ja bym poszedł do tego, jak jest, wyszedł od tego, jakie mamy pytanie, bo jeśli mamy pytanie, chcę znać, jaką mam predyspozycję do najczęstszych nowotworów, to wcale nie musisz iść w wesy, możesz pójść sobie w zamknięty ten mikrochip i dostaniesz odpowiedź, bo to jest dla ciebie najważniejsze. To zależy od twojego pytania i to zależy bardzo od tego, od twojej potrzeby.
Na chwilę obecną, ale też tego, jak rozumiesz profilaktykę, no bo raczej musisz spotkać się z osobą taką jak ja, która ci wytłumaczy, która ci to wytłumaczy, wiesz, i wtedy wspólnie po rozmowie, po dobrze zebranym wywiadzie, no bo to jest cały proces, to nie jest proces, który podejmujesz przy komputerze kompulsywnie jak zakup butów.
No absolutnie. No właśnie o tym właśnie to chciałem powiedzieć, tak. Trzeba przyjść do kogoś, kto się zna, bo i do niego potem wrócić. No właśnie.
I razem przejść przez ten proces decyzyjny.
Bo ja, no bo jeżeli przyjdę do takiego fachowca umownego jak ty, ty mi zadasz pytanie, czego ja potrzebuję, razem to uzgadniamy, potem ty mi mówisz, no jeżeli ty potrzebujesz tego, to zrób sobie takie badania, potem do ciebie wracam, no i tyle, i omawiamy.
Tak jest, no bo to jest, to jest też ważne, że ten wynik, szczególnie wynik, który ma wartość dotyczącą ryzyka obciążenia pewnymi chorobami, no to nie może być wynik, gdzie my dostajemy wydruk z internetu i jest super fajnie, albo masz zwiększone ryzyko raka prostaty, załóżmy, genetycznie.
No właśnie. Mhm.
Jak ja bym dostał coś takiego bez wiedzy, którą posiadam, no to bym był przerażony i bym, wiesz, drżącymi rękoma szukał po internecie, co to oznacza i bym szybko szukał jakiegoś specjalisty, który mi to odpowie. Wcale nie jest łatwo znaleźć specjalisty z drugiej strony, który weźmie badania do ręki i powie: słuchaj, nie martw się, to nic nie oznacza, posiadanie mutacji genetycznej nie oznacza nic, ale oznacza to, że my musimy ci zaplanować indywidualnie postępowanie profilaktyczne.
No właśnie. Do kogo my mamy wówczas pójść? Jaki to jest specjalista? To ma być ktoś, kto się zna na genetyce, czy, czy niekoniecznie?
Najlepiej jakby to był genetyk, czyli osoba, która ma specjalizację z genetyki klinicznej, lub może być to specjalista, niekoniecznie genetyk, który jest związany z firmą na przykład dostarczającą takiej usługi, który się zna na genetyce albo rozumie, nie musi się znać na genetyce, ale rozumie znaczenie takich badań, czyli umie je czytać.
Mhm. Nieraz od ciebie słyszałem, że geny to maksymalnie dwadzieścia procent, więc po co robić te badania genetyczne? Mówisz, że reszta to styl życia.
To wiesz, no to tak jakbyś miał puzzle, jak nie masz wszystkich kawałków układanki, to nigdy jej nie ułożysz i tak samo nigdy nie zrozumiesz, tak samo jest z twoim zdrowiem. Jak nie rozumiesz wszystkich elementów, i to wcale nie jest proste, to ja nie mówię, że to jest proste, że wystarczy zrobić badania genetyczne i już jest, wszystko jest jasne. Bo potem musisz się zastanowić, zrozumieć, jak żyjesz, jakie błędy popełniasz, co możesz zrobić lepiej, co może powodować, że się źle czujemy, co może by zwiększać nasze ryzyko. No przede wszystkim to ryzyko musimy zrozumieć, z czym ono jest związane, no bo jeden będzie miał zwiększone ryzyko cukrzycy, inny będzie miał zwiększone ryzyko zawału serca i trzeci udaru mózgu, jeszcze czwarty Alzheimera. Tych chorób cywilizacyjnych jest kilka. Mają na szczęście wiele wspólnych mianowników, które łatwo jest zrozumieć lub ja rozumiem, bo z tym pracuję i widzę, trochę mi się zaczyna to z biegiem czasu wszystko gdzieś tam układać i coraz więcej wiem i sam modyfikuję swój, swój styl życia pod to, żeby ograniczyć ryzyko wystąpienia pewnych tych chorób, które się, których się każdy z nas najbardziej boi, czyli pewnie zawału, udaru i demencji. Ale styl życia to jest jedno, czasami jest tak, że Wiesz, to się prosto tym mówi, czasami nie potrafimy zmienić stylu życia, no bo nie każdy jest taki jak czy ty, ja, że mamy zadanie i chodzimy regularnie, uprawiamy sport i nam to sprawia w pewnym momencie przyjemność, jest to częścią nas, prawda, twojej osobowości, mojej czy twojej czy mojej osobowości, część, stało się aktywność fizyczna, przecież nie zawsze taki były.
Uspokajam Państwa, ja nie lubię chodzić na treningi, na siłownię, wcale nie sprawia mi to przyjemności, ja się do, ja, ja uwielbiam ten czas po.
No właśnie, ale to robisz po to, żeby się czuć po, prawda? Ja zawsze sobie po treningu mówię, Jezu, jak ja się fantastycznie czuję, dlaczego, dlaczego, dlaczego ja to odwlekałem, nie wiem, dwie godziny, no bo wiadomo, że a to jeszcze to, jeszcze to, zanim wsiądę na trenażer, czy pójdę na siłownię, to jeszcze mam milion rzeczy mi wpada po kolei i planuję sobie, że pójdę na siłownię o dziesiątej, a w końcu jestem o siedemnastej.
No tak, ale przed mi się nie chce na maksa. To już jest zrozumiałe i jasne, mam nadzieję, dla wszystkich, którzy nas teraz słuchają. Badania genetyczne warto zrobić, warto to skonsultować ze specjalistą, ale chciałem Cię jeszcze zapytać o jedną rzecz. Czy warto z badaniami genetycznymi schodzić do poziomu dzieci? Czy naszym dzieciom warto robić takie badania? Co Ty na to? Masz, masz pięcio-, sześcioletniego Wiktora, zrobić mu badania genetyczne?
Nie, nie widzę potrzeby w tym momencie, chyba że na przykład miałbym podejrzenie choroby, no to wchodzimy w zupełnie inną część genetyki, czyli de- genetykę diagnostyczną, bo my mówiliśmy o genetyce prognostycznej, czyli de facto budowania swojej świadomości od tego, jak geny zwiększają mi ryzyko wystąpienia chorób cywilizacyjnych. I mamy drugą genetykę, czyli diagnostyczną, czyli znamy konkretne mutacje, których sposób dziedziczenia jest taki, że jak masz tą mutację, to masz chorobę lub przekazujesz ją następnemu pokoleniu i jak się spotkają dwa allele, to wtedy mamy, mamy fenotyp danej choroby. No i taką chorobą jest na przykład y, hipercholesterolemia rodzinna, czyli jak mamy bardzo wysoki cholesterol i na przykład patrzysz, masz cholesterol całkowity czterysta, masz dietę, dbasz o dietę, jesteś szczupły, uprawiasz sport, no to coś mi tu nie gra. No bo nie da, to znaczy, że tutaj ja bym poszukiwał podłoża genetycznego i bym odsyłał, żeby pójść na badanie genetyczne, diagnostyczne, czyli znowuż do firmy, która oferuje, czy to plac, placówki, która oferuje badania diagnostyczne w kierunku hipercholesterolemii rodzinnej. No i jeśli okazałoby się, że masz hipercholesterolemię rodzinną, to a, zupełnie jest inna ścieżka terapeutyczna, czyli musimy leczyć, nawet są programy specjalne w naszym kraju, które są dedykowane pacjentów z tą jednostką chorobą, gdzie leki są za darmo i to wiele chorób o podłożu genetycznym ma takie programy.
Czy warto by było też włączyć takie leczenie w przypadku dzieci, gdyby się okazało, że to jest...
No właśnie, no i to jest jakby coś, co jakby coraz bardziej do tego docieramy, że wtedy jak ty masz, no to, to jak, jak ja bym miał coś takiego, to ja bym powiedział, okej, robimy badanie dziecku, no bo musimy włączyć profilaktykę wcześniej, bo wiemy, że te osoby z hipercholesterolemią rodzinną dużo wcześniej mają zawał czy udar mózgu, no a im profilaktyka trwa dłużej, tym jest bardziej skuteczna.
Bo by to pomogło? Wszystko jasne. Takie odpowiedzi właśnie oczekiwałem. Dla mnie to jest klarowne, mam nadzieję, że dla Państwa także. Na zakończenie powiedziałeś, Marek, że te badania wcale nie są już dzisiaj drogie. Kilkaset złotych?
Program, którego jestem...
Znajdziemy dobre badanie za kilkaset złotych?
Tak, słuchaj, no program, którego ja polecam wszystkim swoim pacjentom i którego jestem ambasadorem, mogę powiedzieć takim niepisanym ambasadorem, no to jest badanie Badamy Geny.
Program Badamy Geny, bo to nawet nie jest badanie, tylko to jest cały program Badamy Geny, gdzie za te osiemset złotych masz badanie, które obejmuje, właśnie to jest takie badanie bardziej celowane, gdzie mamy siedemdziesiąt genów, ponad czterdzieści tysięcy różnych mutacji związanych z najczęstszymi nowotworami, czyli rak piersi, rak jelita grubego,
Prostaty pewnie?
prostaty oczywiście, płuc, całe spektrum nowotworów kobiecych, również czerniak skóry.
A choroby układu sercowo-naczyniowego także tutaj są?
No właśnie, słuchaj, to jest tak, że w tym programie ja w nim uczestniczę trochę jako taki właśnie ekspert kardiologiczny, gdzie zastanawiamy się z liderami tego programu, co możemy jeszcze dać więcej pacjentowi. No bo to jest, wróćmy do tego, jak on jest jeszcze skonstruowany, że ja powiedziałem, że pięć procent populacji, czyli te statystycznie ma mutacje tak zwane szkodliwe i taki, u takiej osoby, u której taka mutacja się pojawi, ona w cenie tych osiemset złotych ma wizytę onkologa, spotkanie z psychoonkologiem, no bo to zawsze się sfera psychiczna nam włącza, i tak zwane whole body M R I, czyli rezonans magnetyczny całego ciała, czyli takie badanie, można powiedzieć, przesiewowe. No i są dane na to naukowe, które chociażby w raku prostaty pokazują, że połączenie P S A, czyli tego, co każdy facet powinien sobie zbadać w pewnym momencie życia, badania genetyczne plus M R I to jest najwyższa czułość i specyficzność, jeśli chodzi o wczesne wykrycie raka gruczołu krokowego, a to jest największa szansa, im wcześniej wykryjemy lub wykryjemy nawet predyspozycję, to jest największa szansa na wyleczenie.
Czyli tak czy inaczej, w tym przypadku dotykamy chorób, ryzyka chorób nowotworowych, nie dotykamy ryzyka chorób sercowo-naczyniowych.
Nie.
Pytam dlatego, bo pamiętam, jak mi powiedziałeś, że w naszym kraju generalnie w całej populacji wcale nie nowotwory są najczęstszym powodem przedwczesnych zgonów, tylko właśnie choroby sercowo-naczyniowe.
No i właśnie dlatego ja się znalazłem w programie Badamy Geny, żeby ten program uzupełnić o te choroby, które są zabójcą numer jeden, czyli choroby układu sercowo-naczyniowego, no bo stosując metodę W E S-ów, tak jak Ci powiedziałem, jestem w stanie zaprojektować, czy też zaprojektowałem, bo już mamy zaprojektowane P R S-y, które zwalidowaliśmy, które klient czy osoba, która sobie robi programy Badamy Geny, interesuje go najbardziej dzisiaj onkologia, za chwilę może powiedzieć, ok, macie moje dane, czy jesteście mi w stanie zobaczyć, jakie jest moje ryzyko choroby sercowo-naczyniowej, czyli choroby wieńcowej na podstawie moich danych surowych genetycznych. Powiem, oczywiście mamy taki produkt, proszę bardzo. To jest to, o czym mówimy, że z jednej strony długowieczność to jest dbanie o to, żeby żyć jak najdłużej w zdrowiu, ale żeby żyć jak najdłużej w zdrowiu, trzeba zrozumieć swój organizm i to.
Trzeba zrozumieć, jak ważna jest prewencja, prawda? Tu postawimy kropkę. Dowiedziałem się pewnie nie tylko ja wiele dzisiaj ciekawych rzeczy. Profesorze, zapraszamy na kolejne odcinki naszego podcastu co drugi czwartek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Ja nazywam się Krzysztof Łoniewski.
A ja Marek Postuła. Do usłyszenia.
Na podcast W Stronę Długowieczności zapraszają profesor Marek Postuła i Krzysztof Łoniewski.